Ale opowiem Państwu taką ciekawą historię, która mi się przydarzyła w tym roku. Zaprosił mnie mój kolega z wojska, żeby go odwiedzić. Nie widzieliśmy się chyba czterdzieści lat. Już jest taki stary, to jest niemożliwe. Pojechałem. Słuchajcie, kraj rozkopany, to było w ubiegłym roku. Euro, tu drogi, tu mosty, tu to, tu tamto. W centralnej Polsce mieszka tu mój przyjaciel. No i ja, panowie, wiecie, jak się spotka dwóch chłopów z wojska, to na jednym piwie się nie kończy. Bo jedno, drugie, trzecie, czwarte, piąte, coś tam jeszcze. Nagle patrzę na zegarek, <clears throat> mówię, wiesz co, Franek, ja mam za pół godziny pociąg, zamów mi taksówkę. Zamówił, schodzę na dół, wsiadam do taksówki, jadę na dworzec i czuję w tej taksówce, że moje nerki mimo wieku funkcjonują dosyć dobrze jeszcze. Czyli zaczyna mi coś tam, <clears throat> prawda, ale nogi tak, w taksówce, mówię, dziesięć minut, dojadę. Oczywiście dworzec wyremontowany, wyskoczyłem z taksówki, zapłaciłem, mówię, ach jest, mówię, strzałka, W C, lecę. Słuchajcie, przyjaciele, z jaką ulgą podchodzę pod tą ubikację, a na drzwiach taki wielki napis napisany awaria. Słuchajcie, pysk już mam czerwony jak y, ćwikła na Wielkanoc, ale coś takim drobnym drukiem dopisane i czytam, a tam wam pisało tak: w razie potrzeby prosimy się załatwiać na własną rękę. Katastrofa! Ale słyszę, że mój pociąg za chwilę wjeżdża, poszedłem, ulżyło mi, taki szczęśliwy, rozanielony, otwarłem sobie okno, patrzę na peron, a na peronie, kochani, scena jak z filmu amerykańskiego z Hollywood. Pani z panem przytuleni, zapatrzeni w siebie. Ta pani do tego pana mówi, czy będziesz do mnie pisał? On, naturalnie, kochanie. Czy będziesz do mnie dzwonił? Naturalnie, kochanie. Czy będziesz o mnie pamiętał? Naturalnie, kochanie. Pocałowali się. Ta pani wsiadła, przychodzi koło mnie, ja ją zatrzymuję, proszę panią, to był wspaniały, cudowny widok, no scena jak z amerykańskiego filmu, no Hollywood wysiada. Czy pani może mi zdradzić, na jak długo pani opuszcza męża? Ona tak na mnie patrzy i proszę pana, ja do męża wracam. To dieta wracała, tak widzę z tego, co się śmiejecie. Przypomniał mi się taki dowcip. Otóż, szanowni państwo, wyobraźcie sobie taką sytuację. Piękna wioska w Andaluzji, w Hiszpanii, cudowna obora wybudowana i w oborze stoją trzy dorodne, przecudne byki. I nagle otwierają się wrota tej obory i wchodzi strasznie brzydka krowa. Ale no niesamowicie brzydka. No. I ten byk tak się odwraca, spojrzał, mówi, panowie, pałka za pałka, dwa kije, kto się nie chowa, ten dzisiaj kryje.
Słuchajcie, dzięki Bogu święta mamy za sobą, ale powiem wam, że święta to jest taki dziwny czas. Otóż moja żona wpadła na genialny pomysł, bo to zawsze przed świętami obniżki, przeceny, jakieś tam różne cuda. Mówi, słuchaj, jedź do jakiegoś marketu, kup sobie coś, bo wiesz, jest okazja. Jadąc do jednego z marketów, nie powiem jaki, <clears throat> przypomniało mi się w aucie, że zgubiłem w ubiegłym roku, czyli w dwa tysiące jedenastym, rękawiczki zimowe. Mówię, ja przy okazji, jak będę, to sobie kupię. No idę na ten dział, <clears throat> mówię, dzień dobry, proszę panią, chciałem zakupić męskie zimowe rękawiczki. A pani się mnie pyta, proszę pana, pięciopalcowe czy jednopalcowe? Ja mówię, proszę panią, pięciopalcowe, to proszę piętro wyżej. No to wchodzę. Dzień dobry, proszę panią, chciałem zakupić męskie zimowe rękawiczki, pięciopalcowe, a pani się mnie pyta, proszę pana, <clears throat> ze skórki czy z wełny? Ja, proszę panią, ze skórki, to proszę piętro wyżej. Idę. Dzień dobry, proszę panią, chciałem zakupić męskie zimowe pięciopalcowe rękawiczki ze skórki. A pani się mnie pyta, proszę pana, a w środku futerko czy wełenka? Mówię, proszę panią, może być wełenka, to proszę piętro wyżej. Ciśnienie mi się już wigło, nie? Idę. Dzień dobry, proszę panią, chciałem zakupić męskie zimowe pięciopalcowe rękawiczki. Skórzane oczywiście, <clears throat> z taką wełenką w środku, a pani się mnie grzecznie pyta, proszę pana, to zapięcie tu zatrzask czy rzep? Mówię, proszę pani, może być zatrzask, to proszę piętro wyżej. Idę. Dzień dobry, proszę panią, chciałem zakupić męskie zimowe pięciopalcowe rękawiczki. Yy, wszystko jej tłumaczę, tu ten zatrzask, tu rzep, tu wełenka, a pani mówi, coś się pan denerwuje, my tu świadczymy profesjonalne usługi. Jakie pan chciał rękawiczki? Mówię, proszę panią, męskie zimowe pięciopalcowe z wełenką w środku na zatrzask. A ona się mnie z uśmiechem na twarzy pyta, a jaki kolor? I tak kątem oka patrzę, stoisko obok, idzie facet, wyobraźcie sobie, niesie sześć kafelek łazienkowych, do tego przykręcona muszla, sedes i z tyłu tak metr na metr terakota. Kładzie to na ladę i mówi tak, proszę panią, takie mam kafelki w łazience. Taką mam muszlę, taki sedes, taką terakotę na ścianie. Wczoraj wam pokazałem tyłek, sprzedajcie mi w końcu papier toaletowy. Zanim zapowiem kolejne wspaniałe utwory, kochani, to mam jeszcze takie jedno pytanie. Czy są z nami na sali panowie, którzy mają więcej jak osiemdziesiąt lat? Nie patrzcie na mnie, no. Ja jestem siedemdziesiąty drugi rocznik. Czemu pani powiedziała tysiąc osiemset? To był ostatni raz. Słuchajcie, takie mam krótkie pytanie. Jaka jest różnica między mężczyzną dwudziestoletnim a osiemdziesięcioletnim? Jest, droga pani, różnica. Otóż osiemdziesięciolatek może jednocześnie myć zęby i śpiewać. Doszło! Doszło! No cieszy mnie to!
No teraz, kochani, zadam wam kilka zagadek. Wyobraźcie sobie taką sytuację, drodzy państwo. <clears throat> Ojciec z synem pojechali na wczasy. Trzytygodniowe. I traf chciał, że dostali stolik posiłkowy z panią, która była z córką i wiekowo syn pasował do córki, a ojciec do matki. No, trzy tygodnie spędzone wspólnie, cudownie, prawda, spacery, już inne sprawy, nie będę mówił jakie. I wyobraźcie sobie, że po trzech tygodniach ten ojciec z tym synem stali się braćmi. Jak to jest możliwe? Ojciec z synem stali się braćmi. Nic nie wymyślicie. Te dwie baby tak im dały w kość, że obaj wstąpili do zakonu. I tak się zdarzy, <laughs> tak się zdarzy. A to jest taka bardzo, bardzo popularna zagadka. Jest ich czterech w pokoju, a tylko jeden pracuje. O! Ja to zmodyfikowałem. Trzech urzędników i komputer. <laughs> I wielkie brawo dla pani, która to odpowiedziała właściwie. No to jeszcze mam jedno pytanie, tym razem skierowane do żonatych mężczyzn. Czy są z nami żonaci panowie? Ręka do góry. No nagle wszyscy kawalerowie są. Cztery największe marzenia żonatego mężczyzny. Ja wiem, tam dom, drzewo, syn, nie, nie, nie. Cztery największe marzenia żonatego mężczyzny są takie. Córka na okładce gazety Cosmopolitan. Syn na okładce przeglądu sportowego. Kochanka na rozkładówce Playboya. A żona, żona w programie Ktokolwiek widział, ktokolwiek wie. I tu słyszę oklaski panów. Już kombinują, jak się do misztala dodzwonić do telewizji. Przypomniała mi się taka historia. Otóż miałem przyjaciela, który kiedyś y, pracował jako puzonista w orkiestrze. I któregoś dnia zadzwonił mu kolega i mówi: słuchaj stary, mam fajną chałturę za poważne pieniądze, czy ty mówi, nie, ja mam koncert, ale wykombinuj coś, tam są inne pieniądze niż za ten koncert. No i poszedł do swojego znajomego portiera, mówi: panie Czesiu, mam do pana prośbę. Ja gram jutro taką chałturę, ale pan by tam za mnie usiadł w tej orkiestrze, pan, pan puzon, i pan dziewięćdziesiąt cztery takty pan odliczy, potem cztery razy pan dmuchnie, będzie wszystko okej. Daję panu stówę. Portier mówi: dobra, nie ma sprawy. Na drugi dzień mój przyjaciel przychodzi do tego portiera, mówi: panie Czesiu, jak? Wszystko było okej? No było dobrze. A dyrygent się kapnął? Chyba się kapnął, ale czemu? Bo nos było czterech portierów.